Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Motocyklicznie. Moi drodzy, yy, miałem już nic nie nagrywać w tym roku, ale pomyślałem, że jeszcze nagram jeden krótki film dla Was. Być może będzie to dla niektórych pomocny odcinek. Mianowicie yy, sezon już zakończyłem yy, i właśnie wyciągnąłem akumulator na zimę. Tutaj tak, tak wygląda fabryczny akumulator. Wyciągnąłem go na zimę, będzie ładowany i pomyślałem, że nagram dla Was jeszcze e, krótki film, bo zakupiłem sobie stojak. E, jak wiecie, ten e, szary miałem do sto dwudziestej piątki e, i on elegancko mi pasował, służył do smarowania łańcucha. No i kiedy kupiłem S V-kę, okazał się za, e, za wąski, dlatego że S V-ka ma, no wiadomo, szerszy wahacz i wystarczyło po prostu z jednej strony tylko ze trzy centymetry go obcięłem i pasował dalej. No ale moi drodzy, wiadomo, no to jest tylko taki prowizoryczny stojak do smarowania łańcucha. A jak wiecie, no serwis motocykla nie tylko na łańcuchu się opiera, trzeba też zmieniać opony co jakiś czas. I, i no wiadomo, że wtedy musi być pewne podparcie, tak, no bo też nie można za bardzo przeoszczędzać na stojakach, no bo motocykl jest dużo, dużo droższy i w razie jakiejś yy, gleby z takiego stojaka, no, no szkoda, nie? Bez sensu. Więc yy, postanowiłem, szukając różnych stojaków, przeglądając fora, nikt mi za bardzo nie chciał yy, albo nie mógł pomóc, no bo wszyscy skupili się na takich stojakach, yy, na takich tych prostych, co są, jest taka rurka dookoła, tylko be, bez żadnych kółek, bez niczego. Yy, I, i tam te stojaki kosztują po niecałe chyba dwieście złotych, yy, można dostać. Yy, No a ja poszedłem krok dalej i znalazłem sobie na Allegro oczywiście taki fajny stojaczek firmy Neo Tools, dosyć znanej, także na pewno jak sobie wyszukacie, może nie wiem, czy na Allegro jeszcze są te aukcje, bo ja kupiłem akurat ostatnią, ostatnią sztukę z aukcji, ale może gdzieś znajdziecie, jak nie, no to w Google poszukajcie na jakichś innych stronach, na pewno znajdziecie stojak motocyklowy Neo Tools, bardzo fajny, na kółeczkach. Wam pokażę, jak to fajnie sobie jeździ. O, na betonie, bez problemu. Są oczywiście hamulce. I on jest też w pełni regulowany. No on mi się już tutaj troszkę zakurzył, bo, bo stał. No ale musicie mi to wybaczyć. Natomiast Jest w kolorze oczywiście czarnym, błyszczącym, ładnym. Zaraz pokażę, jak on działa i jak wygląda na motocyklu. Najpierw jeszcze opowiem o regulacji. Regulacja jest w bardzo szerokim zakresie, ściskana taką śrubą, bo możemy te haki mieć właśnie od wewnętrznej strony, tutaj po wewnętrznej. I powiem Wam, że ten stojak jest bardziej do właśnie takich większych motocykli, cięższych też, bo on ma w, w specyfikacji dwieście pięćdziesiąt kilo udźwigu chyba, z tego co kojarzę, a można też przełożyć te haki z drugiej strony i mieć naprawdę szeroki zakres regulacji, nie? Także bardzo fajny stojak za nieduże pieniądze, dwieście siedemdziesiąt złotych. Ja dostałem go akurat troszkę porysowanego, tutaj nawet chyba widać, że jest troszkę porysowany, więc, więc mi tam obniżyli cenę o siedem dych. No i tak on działa właśnie tutaj na takich, na tych śrubach jest to skręcony i on działa na takim, na takiej zasadzie właśnie, że sobie podnosimy go na, pod haki. O, tutaj pod, pod, pod te haki, pod te haki, pod te rolki wahacza, tak? One nie są drogie, za czterdzieści złotych można kupić w różnych kolorach, także polecam takie właśnie rolki, bo bardzo ułatwiają. Pod te rolki ten podkładamy stojak i oczywiście zasadą dźwigni kładziemy na dół i motocykl się podnosi. Zaraz Wam pokażę. Oczywiście nie mogę samego momentu, no bo sam nagrywam, pokazać jak to, jak to, jak ja podnoszę, ale zaraz Wam pokażę, jak już motocykl będzie podniesiony. I to naprawdę jest fajne, że on bardzo wysoko podnosi ten motocykl. Zaraz Wam to pokażę. Dobrze, i jak już widzicie, motocykl mamy na, na podnośniku, na tym stojaku, jak zwał, tak zwał. Można śmiało serwisować motocykl. Jest bardzo, bardzo wysoko, z jakieś dwanaście piętnaście centymetrów spokojnie. Nie skłamię, jeśli powiem, że, że tyle jest od ziemi. Jest bardzo wysoko, zobaczcie, jak stopka jest wysoko od ziemi. Nie wiem, czy to kamera oddaje, ale naprawdę bardzo, bardzo fajny stojak. Kurczę, i mogę sobie nawet jedną ręką pchnąć motocykl, tylko wyprostuję koło. O. I widzicie, motocykl sobie jeździ. Mogę nawet tutaj złapać za to i pociągnąć do siebie. No oczywiście jedną ręką ciężko się takie rzeczy robi, wiadomo, no ale starałem się tutaj Wam pokazać, jak to wygląda. Naprawdę taki stojak, kurczę, za dwieście kilkadziesiąt złotych, ale jest pewny, solidny i, i naprawdę to dwieście pięćdziesiąt kilo spokojnie motocykl podźwignie. Ma też szeroki zakres regulacji, czego Wam jeszcze nie wspomniałem. W zestawie są jeszcze takie kwadraty z y, płaską, z płaską tą, Z płaskim uchwytem, nie? Więc do przodu może średnio, no ale do czegoś się to wykorzysta na pewno, coś się wymyśli. Albo do przodu może przerobię sobie ten stary stojak, zobaczymy. Także z przodem coś się tam jeszcze wykombinuje. No, ale do tyłu naprawdę ten stojak jest fajny, solidny. I fajnie, że jest na tych kółeczkach, może sobie spokojnie jeździć po, po oczywiście po utwardzonym podłożu, no bo kółeczka są wiadomo plastikowe, ale tyle to ten, tyle to ten stojak używamy, yy, że tak powiem amatorsko, na pewno dla takich naszych właśnie potrzeb domowych wystarczy w zupełności. Yy, chyba że jak ktoś ma warsztat jakiś, no to wiadomo, że takiego na, ta, yy, na taki podnośnik nie będzie patrzał, tylko taki duży, no także yy, dobrze, moi drodzy, dzisiaj taki krótki odcinek. Ostatni raz w tym roku, najprawdopodobniej już się widzimy, już chyba nic nie będę nagrywał. No chyba że w grudniu nagle wyskoczy, nie wiem, jakieś dwanaście stopni czy coś, ale ciężko, bo teraz październik jest zimny i ten sezon szybko się skończył, więc chyba raczej już będzie po jeżdżeniu, akumulator wyciągnąłem już i, i w tym roku chyba dam sobie spokój. Zrobione siedem tysięcy. Także dzięki wielkie za oglądanie, moi drodzy, i do następnego, siemka.